Nie będzie absolutnie żadną niespodzianką, jeśli powiem, że Skoda Octavia to jeden z ulubionych modeli Polaków. Wystarczy spojrzeć na polskie drogi, prawda? Tak się składa, że w ostatnich latach Octavia poczyniła ogromny postęp, a świetnym tego przykładem jest ostatnia generacja. Zapraszam Państwa na krótką prezentację Skody Octavia w wersji Scout.
To już trzecia odsłona Octavii w wersji Scout. Scout oznacza oczywiście uterenowiony wariant z tą przyciągającą wzrok stylistyką nadwozia. Znakiem rozpoznawczym są charakterystyczne nadkola, no a także emblematy Scouta. Do tego dorzucamy reflektory L E D Top Matrix, tylne światła Full L E D z dynamicznymi kierunkowskazami, chromowane wstawki i osiemnastocalowe felgi. Całość prezentuje się, przyznajcie sami, bardzo gustownie. Pod maską prezentowanego egzemplarza pracuje dwulitrowa benzyna T S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Sprint od zera do setki to siedem i dwie dziesiąte sekundy, prędkość maksymalna dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. Moment obrotowy przekazywany jest oczywiście na wszystkie koła, a silnik został zestrojony z siedmiobiegowym automatem D S G. studziewięćdziesięciokonny benzyniak daje sporo frajdy za kółkiem, jest na tyle dynamiczny, że nigdy nie powinno Wam zabraknąć mocy pod stopą, a do tego ekonomiczny. Spalanie na poziomie ośmiu litrów paliwa na sto kilometrów. Wnętrze jest przestronne, nikt nie powinien narzekać na brak wolnej przestrzeni. W drugim rzędzie jest wystarczająco dużo miejsca na nogi i głowę. Bagażnik Octavii Scout pomieści bazowo sześćset czterdzieści litrów, a maksymalnie można go powiększyć do tysiąca siedmiuset litrów. Kabina została skrojona z naprawdę dobrej jakości materiałów. W pierwszej kolejności w oczy rzuca się pięknie wykończony kokpit z imitacją drewna i alkantary, w którą subtelnie wkomponowany jest dziesięciocalowy ekran dotykowy. Przed oczami kierowcy znajdziecie Virtual Cockpit, czyli cyfrowy zestaw wskaźników. Wnętrze jest ergonomiczne, z pozycji kierowcy mamy pod ręką wszystko to, czego potrzebujemy. Cennik Skody Octavii Scout otwiera kwota sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Po szczegóły zapraszamy do salonów Skoda Plichta.